One, two, three, four, five, six, seven, eight. I saw
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie już w piątym odcinku serii Dzień z życia admina. Tu ktoś do mnie pisał, czy mógłbyś e, jakoś pomóc, w jakiej sprawie. Tylko odpiszę, zobaczymy. Napiszę odcinek piąty. O nie, no to ja, ja nic nie poradzę. No i dobra. Y Dlaczego tak ostatnio nie nagrywałem, co się stało, co się stało, czemu akurat mnie nie było na serwerze P V P na tym. Robiłem sobie taki nowy serwer, który się zwie R P G. Być może wam... Tak. Być może w-, już były filmiki, ale taką ogólną prezentację zrobię. I o co chodzi w tym trybie? Tam się robi jakieś takie różne... Tutaj patrzę, czy nukerów nie ma. Tam się robi takie jakieś różne questy. No nie wiem. Co to... Co? Czy ty tu pa... Nie myślałem. E, o, widzimy, że już Anon tutaj. A nawet nie wiem, czy mam Vanisha. Dobra, teraz mam Vanisha. Proszę pana, tu niestety już pana bierzemy. T P. No i tam się robi questy, się expi własną postać i takie ró-, różne jakieś eventy są, y, questy weekendowe, bossy, y, takiego różnego rodzaju rzeczy. I chciałbym wam powiedzieć, że w, w ciągu weekendu, tylko ja się tylko temu napiszę, przyznajesz się do używania cheatów, dobra. Yy, żeby nic nie pomylić, to od razu literuję. I będzie, będą jakieś tam kodziki na trzy dni na V I P a. Niech odpiszę. A, przyznał się, no to przyznanie. A, no niestety już kolega się przyznał. Próbowałem wcześniej nagrywać to przez dziesięć minut latając, praktycznie nikogo nie znalazłem. Kogo tam jeszcze miałem sprawdzić? Już nawet nie pamiętam. Hmm. X-Pompa, dobra. Weźmiemy się do T P X-Pompa. Fajnie, żeby tylko on był. Nie ma go, dobra. No i tam jakieś będą kodziki na V-, V-, e, V I P a, na trzy dni takiego mini V I P a. Jak go aktywować, być może nagram filmik, bo to jest naprawdę prosta sprawa i one się pojawią w różnych miejscach. Na serwerze R P G, na serwerze, e, może na tym, na fanpage'u serwera, ogólnie tam wszędzie będą te kodziki latać. Ale w tych trzech głównych miejscach, czyli na serwerze R P G, na forum i na Facebooku serwera. No i taki kodzik każdy może tylko jeden wziąć. Hmm.
No i się tak zamyśliłem trochę, co mi tu gość napisał. No, do, no i dobra. No i tam się ekspimy, dobra. No dobra, <laughs> drugi raz dobra i super, cały czas dobra. Yy, gubiąc wątek, bo dawno nie nagrywałem takich odcinków, tak mi się od razu do grzybka. Chciałem po prostu zaprosić, ponieważ naprawdę tryb jest bardzo, bardzo fajny. Coś tu widzę, że kolega czy już miał speedmina, tylko sprawdzę, co ty masz jeszcze w ekwipunku. O, ten... Może masz speedmina. Kurczę, no i znowu jakiś ten. Bo ja nie wiem, co ty ten. Grzybek. Grzy... Grzybek. Okej, co ty tu masz, kolega? Wydajność cztery. No dobra, może tak szybko tepa, ten, klepać. Kopać, tylko że po prostu, no, tak ładnie nawiasem mówiąc, trochę to jest też podejrzane, jak się wyświetlasz na antycheacie, ale widzę, że się nie wyświetlasz, więc aktualnie cię sprawdzać nie będę. Chciałbym cię obserwować, a ja chcę znać jakiegoś takiego perfidnego yy, cheatera. Tepnijmy się może yy, Adikos. Macie inne filmiki odnośnie serwera R P G, ale ten temat już zostawmy. No tu mamy pana Adikos, który aktualnie sam nie wiem, co zrobił. No. Przyjacielu, co? Dobra, on się panczuje, tak jakoś tak dziwnie. Dobra, zostawmy może go na razie w spokoju. Hubina się wyświetla cały czas. On może coś mieć. Ja czuję, że to jest człowiek, który na pewno coś ma. Wyświetlasz się, no to zaraz cię weźmiemy na sprawdzenie. Hubina. Chodź, panie Hubina. Ach, Hubina. Hu, Hubicha, Hubina. Od razu mu napiszemy. Przyznajesz się do używania cheatów. Tak więc, e, tak więc jakby powiedzieć, już skoro jestem przy temacie R P G, ale miałem go skończyć, jeszcze wspomnę o tym, że w najbliższy weekend będzie też jakiś taki evencik na M V P na trzydzieści dni. Eee, dobra, zaproś mnie na Skype'a. Chyba coś czuję, że coś czuję, że czeka mnie sprawdzanie. Nie, to ty masz mnie zaprosić.
Ty mnie zaproś. Odnosząc się do komentarzy sprzed, spod innych filmików, typu jak ty możesz kazać pobierać Skype'a, jak ty ten. Ja mówię, ja nie zmuszam, tylko tu jest tak. Coś tam wezwany ten. A nie ma tej tabliczki, dobra. Wcześniej była. Chodzi o to, że masz prawo wyboru, tak? Tam nawet w regulaminie jest, że musisz mieć Skype'a. Jeżeli nie masz Skype'a, to no, masz bana, no i trudno, no i tyle. Tak więc ja na razie kończę nagrywanie i widzimy się po przerwie. Dobra, cześć, jestem już z powrotem. Yy, gracz nie mógł zainstalować Skype'a przez kilka minut, prawie dziesięć. Próbowaliśmy jakoś zrobić, żebym mógł sobie zainstalować go, żebym mógł go normalnie sprawdzić, niestety się nie udało. I po prostu nie chciał już dłużej ani sobie marnować czasu, ani mnie, więc powiedział, że lepiej, żebym mu dał bana. Dobra, tak trochę smutno, no ale może był czysty, może nie, do końca sam nie jestem pewien. Widzę, że tutaj mi cały czas innego zgłaszają pana. Palę sobie tylko jeszcze Vanisha, który się nazywa Polish coś tam. A już nie pamiętam. Aj, dobra, jak on był T P Polish, tak? Fajnie, że takiego kolegi nie ma, no ale może zaraz to się gdzieś tu wyświetli. Był tu gdzieś przed chwilą, no, no Polish, tylko że takiej osoby aktualnie na serwerze to nie ma. No ale, no niestety, takie jest y, życie tutaj na naszym serwerze, że cheaterzy wchodzą, wychodzą, znaczy nie wiem, czy był cheaterem, ale często takie jest właśnie. A często ci, którzy najgłośniej krzyczą, że o, ktoś jest cheaterem, sami bardzo często też mają coś na sumieniu. O, fajny skin tutaj widzę, panie kolego Reishi. A może nie aż tak fajny. Dobra. Vanisha mam, tak mam. Tepnijmy się do gracza Rive, bo on mi się wyświetlał już. O, dobra, fajnie, że się tepnął. On mi się wyświetlał już wcześniej. Tym dobra. Kurczę, no chodź tu. Dobra, Rive. Panie Rive. Co on tu ten? No coś będziesz robił, czy nie będziesz czegoś robił, co? Przyjacielu. Hmm.
No kurczę, no nie chcę tak was trochę zanudzić, bo już przez kilka sekund nic nie mówiłem. No ale no widzicie, jak tutaj kolega jest tak bardzo aktywny, więc yy, tepamy się do kogoś po prostu innego. Blackbird, co za, za co on tu ma? A, dobra, nieważne. O, panie raper. Widzimy, że chce się tu ktoś, jakby to powiedzieć, pounosić, tak? No to sobie zaraz cię sprawdzimy i zobaczymy, czy przypadkiem nie chcesz sobie polatać gdzieś indziej. Przyznam. Dobra, napiszmy, czy się przyznaje. Zaraz zobaczymy, czy pan raper ma coś, czy czegoś nie ma. A miecz mi utknął. A, widzicie, się przyznał. Nagrywam trzydzieści subów tysiąca przyznanie raper. Dobra, już panie tutaj. Kurczę. No, jak ja mam kogoś sprawdzić, kogoś, kogo, kogo nie ma? Pro Rafał. Nie ma go. Tak, pozdrawiam cię, Patryk. Dziękuję za chyba ty zrobiłeś mi takie ładne tło kanałowe. Tutaj widzę Hubicha, Kilaura, gościa w ogóle przed chwilą kupił mana ten, którego sprawdzałem i już od razu Kilaura. No nie wierzę, żeby miał kilau Kilaurę. Z jednego prostego względu, chyba nikt normalny nie, nie kupowałby mana za dwadzieścia ile złotych, po czym wszedłby na serwer i po pięciu sekundach już gość, gość go zgłasza, więc go na razie nie będę e, sprawdzał, bo wątpię, żeby coś miał. Niech chwilę sobie, niech chwilę sobie pogra, później ewentualnie do niego zajrzymy. Bo ja, bo ja, no ja wątpię, no ktoś dopiero co kupił i jeszcze może go na serwerze nie ma, a on już ma kilaurę, tak? Aha. Coś na hita bierze. Co takiego na hita może brać? Dobra, to później to sprawdzę sobie. A, płomienne różdżki, tu trzeba drop wpisać. Płomienne różdżki, tutaj nie ma płomiennych różdżek. Czy jakoś tak dostaję? O, to bym musiał sprawdzić, proszę pana. Nie wiem. O nie, halo, to kogo ja napisałem.
Ale zaraz to być może sprawdzę. Kurczę, no nie, nie pisać mi tutaj, że on ma killaura, skoro go przed chwilą sprawdzałem. Gościu nie miał Skype'a, ale no nie wydaje mi się, żebym kupił bana i znowu... Czy znowu? Może nie znowu, co próbował cheatować, tak? No, no sorry Gregory, ale tak raczej nie ma. Dobra, weźmy sobie tutaj. A, dobra, nieważne. Do tego nie widzicie, zapomniałem. Co ja miałem sprawdzić? Miałem sprawdzić rangę Donator. Proszę Państwa. Ranga Donator ma... Aha, dobra. No nieważne. Nie ma dzisiaj nowej edycji. Dobra. Wszystko fajnie. Złapaliśmy kilku cheaterów. Nie wiem, ten filmik będzie trwał z dwanaście minut, czy tam trzynaście. Nie wiem. Jak, jak ta się skończy. Papis, dobra, papis tak nagrywam. Dobra. Eee, no i pytajcie mnie się, kiedy jest nowa. Tak, jesteś. Dobra. Tak więc chyba to już będę tak powoli kończył, tylko spojrzę sobie. O, sześć minut tu. sześć minut tam. O kurczę, to będzie mi się pewnie znowu z godziny renderowało, bo jakby inaczej. Ponieważ nie posiadam... I przywaliłem łokciem w parapet. Ponieważ nie posiadam jakiegoś super dobrego kompa. Naprawimy, bo widzę, że tutaj ktoś przez przypadek to zniszczył. I chyba tyle, no tak, dziękuję, że ktoś dotrwał. Ten odcinek jest dłuższy z tej racji, iż nie było dawno odcinków. Dzięki Papis. Jeszcze tak ci napiszę, jeżeli ciebie nie było na odcinku. Tak więc ja wam bardzo dziękuję serdecznie. No i wiecie, co macie robić, czyli pięć na R P G. I chyba tyle chciałem powiedzieć już na zakończenie, ponieważ idę się zajmować R P G, może jakiś filmik powstaje, jak robię na przykład questa weekendowego. Ale o tym będzie oddzielny materiał. Mamy piąteczek, więc jutro będzie ten questik się pojawi, tak myślę, że w godzinach popoł-, południowych. Lag, co lag? Halo. Dobra. Jesteś. O nie, źle wpisałem. Jesteś. Dobra. Ja już kończę. Tak więc trzymajcie się. Cześć.